Angela, powiedz mi, czy widzisz różnicę u swoich podopiecznych, którzy mają spersonalizowane programy żywieniowe Metabolic Balance i Twoją pielęgnację dobraną? W jaki sposób zmienia im się stan skóry? Czy jest różnica, czy też nie?
Marta, jak najbardziej tak. Ja zauważyłam, że głównie jeżeli wdrażamy indywidualną pielęgnację i za tym oczywiście idzie też nasz plan żywieniowy, tutaj Metabolic Balance, jak najbardziej. Dlaczego? Widzę przede wszystkim to przy cerach trądzikowych, przy atopowym zapaleniu skóry. Bardzo często ten stan zapalny, który dzieje się w naszych jelitach, zaraz pokazuje się na naszej twarzy. Ja zawsze powtarzam swoim podopiecznym, że dobrze, że to pokazuje się na naszej skórze, bo my wtedy dopiero wiemy, że powinniśmy zacząć działać. Bardzo często idziemy do lekarzy, kiedy już jest za późno, bo coś zostaje odłożone na jakichś poszczególnych innych narządach i nie widzimy tego i nic nie działamy kompletnie z tym w żaden sposób. Natomiast tutaj bardzo często po zmianie nawyków żywieniowych, zmianie codziennej pielęgnacji widzimy tą różnicę zaraz. Ja zaraz po wdrożeniu można powiedzieć, że po kilku dniach widzimy zdecydowanie zmniejszony stan zapalny na twarzy. Trądzik, cysty, bolące gule i tak dalej. Jest to objaw między innymi tego, co się dzieje w naszych jelitach. Dlatego to jest bardzo ważne. To, co na co dzień przyjmujemy, to, co na co dzień spożywamy, to, co mamy na swoim talerzu, jak bardzo wpływa na kondycję naszej skóry. Zmniejszony rumień, zmniejszone stany zapalne, przede wszystkim zmniejszona suchość skóry. Więc to jest po prostu petarda.
Czyli same korzyści, taka indywidualna, dobrana pielęgnacja, indywidualny plan żywieniowy. I to, czy ja dobrze też rozumiem, że wpływa to nie tylko na mikrobiom w obrębie jelit, ale też na mikrobiom skóry.
Oczywiście. Na barierę naszą ochronną skóry, to co się dzieje w naszych jelitach, mikrobiom tutaj jak najbardziej ma odzwierciedlenie tego, jak wygląda nasza skóra. Dlatego ja prócz tutaj codziennych tutaj dużej ilości warzyw, owoców, też dobranych indywidualnie do naszego klienta, zważam również właśnie między innymi na probiotykoterapię w międzyczasie, która również też ma duży wpływ tutaj na nasz mikrobiom jelitowy.
To ja powiem tak, że ta probiotykoterapia świetnie, ale właśnie musimy zadbać o ten talerz, bo jeżeli nie zadbamy, to te probiotyki nie będą zaszczepione, nie przyjmą się.
No to jest podstawa. <laughs>
Czyli taka żywność prebiotyczna, czyli dbamy o to, żeby były określone produkty, błonnik, dieta właśnie przeciwzapalna i na tym, co faktycznie powinniśmy jeść.
Zgadza się. Zgadza się.
Dlatego, że każdy z nas ma inny organizm, mamy inne wyniki, jeżeli zrobimy morfologię i te plany muszą być po prostu dobrane do naszych potrzeb.
Oczywiście. Spersonalizowane. Zgadza się, indywidualne. To, co działa u jednej osoby, nie znaczy, że podziała u drugiej. To, co na co dzień jedna osoba je, nie znaczy, że u drugiej będzie dobrze to wykorzystywane.
Czyli jeżeli koleżanka mi powie, że ona przyjmuje coś tam i ja też po to sięgnę, to niekoniecznie na mnie podziała.
To nie jest, niekoniecznie to u mnie zadziała. <laughs> Tak, tak jest.
Czyli mogę sobie w ten sposób pogorszyć stan skóry?
Oczywiście. Tak, tutaj nieświadoma przede wszystkim Twoje codzienne żywienie, nieświadoma twoja pielęgnacja bardzo często może jeszcze posiłkować tym, że widzimy totalnie odwrócony charakter tego, co byśmy chciały uzyskać, więc chcemy tak na dobrą sprawę, powiedzmy, zmniejszyć ten trądzik, a same nieświadomie używając produktów czy też planu żywieniowego osoby, na przykład swojej koleżanki, nie wiemy, że tak naprawdę sobie naprawdę szkodzimy.
Bo to jest dobrane pod nią, a nie pod moje potrzeby.
Tak, dokładnie, a nie pod moje wyniki badań, nie?
Okej.
Dlatego zwracamy na to szczególną uwagę.
Czyli personalizacja, indywidualne podejście do każdego i przede wszystkim to taka chyba puenta dla nas, że wszystko zaczyna się w jelitach.
Dokładnie. Wszystko zaczyna się w jelitach. To, co mamy na co dzień spożywamy, to, co na co dzień nakładamy na naszą skórę twarzy, ma ogromny wpływ na to, jak wyglądamy, jak się czujemy. Wiadomo, to jest też nasza pewność siebie, która jest nam na co dzień potrzebna, słuchajcie.
O,
Jak się lepiej czujemy, to lepiej działamy, mamy lepsze wyniki.
zwojujemy świat.
Dokładnie.
Mamy odwagę, tak, pójść po podwyżkę, <laughs> dokładnie o tym samym pomyślałam.
Więcej zarabiamy.
A czy też zauważyłaś, że właśnie jak się tak zmieniają nawyki żywieniowe, nawyki pielęgnacyjne, nabieramy tej pewności siebie, też mamy inne nastawienie do życia, mamy więcej energii, chce nam się.
Oczywiście, tak, tak, mamy inne nastawienie, tak.
Ja często pacjentów tak pytam, czy rano mu się chce wstać, nie, nie chce, ale po miesiącu słyszę, że tak, rano jest co zrobić, mam ochotę wyjść z domu dosłownie, bo też przy takiej diecie przetworzonej bardzo często osoby zamykają się w domu.
Mhm. Tak, siedzą.
One unikają kontaktu z innymi.
Dokładnie, bardzo często spotykam się z takim scenariuszem, że osoby mówią, że nie chcą chodzić z domu, jak siedzą ze znajomymi, to tylko przy zgaszonym świetle. Jak wychodzą, to zazwyczaj wieczorami, żeby nie było widać tych zmian zapalnych, tych cyst na naszej twarzy. To jest naprawdę bardzo źle na nas wpływa.
To ogranicza.
Ja zawsze mówię, że jeśli ktoś nie będzie gotowy na tą zmianę, no to niestety nic się nie zmieni na naszej skórze, bo to trzeba tutaj wspomnieć. Jeśli wstajesz rano i patrzysz w lustro i to jeszcze nie jest ten moment, że czas coś ze sobą zrobić, to ty nic przez ten czas nic ze sobą nie zrobisz. Natomiast jeśli patrzysz w lustro i widzisz, nie, nie mogę na siebie patrzeć, w końcu coś z tym robię, to nagle momentalnie ten proces przemiany bardzo szybko tutaj idzie naprzód.
Reszta się zadzieje.
I to jest w ogóle totalny hit dla mnie, że trzeba.
A uważasz, że tutaj pierwszeństwo będą miały te produkty, które są dostępne u takiej pani Krysi na bazarku, która po prostu ma małe gospodarstwo, uprawia, nie wiem, paprykę, pietruszkę, marchewkę, czy też ja naczytam się różnych badań i sprowadzam sobie z drugiego krańca świata jakieś suplementy cudowne, które mają przez 2 dni spowodować, że ja, nie wiem, będę księżniczką nagle.
Mhm. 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 Nie wierzę w takie cuda, tylko bierzemy lokalne źródła, więc tutaj ja zawsze korzystam też z lokalnych ryneczków, tu gdzie mam dostępne jabłuszka, owoce, warzywa, takie z pierwszego kontaktu z zaufanego źródła.
No jak to, nie?
Jemy sezonowo, lokalnie. To, co mamy dostępne w danym sezonie, no po to sięgamy.
I nie to, że mamy czas na przykład na maliny, a my w tym czasie jemy mrożone maliny, tak? Mamy w tym czasie swoje malinki, które są przed chwilą.
No w Polsce do listopada możemy kupować maliny, się nie bójmy ich.
Dokładnie, dokładnie.
Maliny do listopada możemy normalnie kupować i pamiętajmy, że tak, nie musimy ich myć, możemy tylko opłukać je z kurzu.
Sama uwielbiam. Tak.
A owoce jagodowe jak wpływają na stan cery?
Tutaj bardzo wszystkie ciemne owoce to bardzo dobrze wpływają na naszą kondycję skóry, mają silne działanie antyoksydacyjne, więc tutaj działają przeciwzmarszczkowo, słuchajcie, więc to jest coś fantastycznego.
Wow.
Witamina C tutaj jak najbardziej królowa wśród witamin.
Aronia, anti-aging, dużo witaminy C i rokitnik to jest takie must have, więc tak.
Tak, aronia jest tutaj, rokitnik, zgadza się. Mhm. Każdy z nas powinien na co dzień przyjmować tutaj.
I podnosi odporność.
Tak, nie dość, że odporność, jeszcze stan skóry, no to jest petarda, naprawdę.
Dwa w jednym, czyli <laughs> dosyć, że będziesz piękna, to jeszcze będziesz miała odporność i będziesz miała siłę, by zmienić swoje życie na lepsze.
Jeszcze gdzieś działać, słuchajcie, wydziałać. A przy tym, co dalej, masz ogromną pewność siebie, słuchajcie, a to jest w dzisiejszych czasach najważniejsze.
Tak, bo jeżeli nie potrafisz sprzedać swojej wiedzy, nie jesteś przebojowa, no to nikt o tobie nie usłyszy. Po co masz się marnować, dosłownie.
Tak jest, dlatego słuchajcie, nasz stan kondycji skóry zaczyna się w jelitach, dbamy o to, co jemy, patrzymy na ten nasz talerz, ja zawsze mówię, że 50% na talerzu to też zawsze owoce i warzywa. Marta, dobrze, że ty jesteś zawsze tutaj ze mną, więc jeszcze tak, tak.
Mówimy wspólnie jednym głosem, także zgadzamy się w wielu kwestiach, <laughs> no chyba w każdej, więc połowa talerza to owoce i warzywa i o tym pamiętajmy na co dzień.
Więc twoje zdrowie skóry zaczyna się w jelitach. Tak jest, Marta?
Tak jest, twoje zdrowie w twoich rękach. Pamiętaj o tym, by jeść lokalnie, sezonowo. Nie bój się tego, a twoje życie się odmieni.
Dokładnie. Twoje życie całkowicie się odmieni.
Dziękujemy.
Dziękujemy.